Witam serdecznie w następnym odcinku, w którym to odcinku zapraszam Państwa do ciemnego świata. Tak, dzisiaj się wybierzemy do Dark Worldu. Przed nami właśnie będzie Dark World. Zobaczcie, ten koleś co ma na szyi?
The toe tag says this guy's name was Mark Danson.
Ma na sobie jakiś talizman.
He's wearing some kind of charm around his neck. It looks like a key made of glass.
Wygląda jak szklany klucz. I oczywiście nie możemy mu go zabrać. Wiadomo, że to chcemy go mieć.
I can't take this.
Tak, bo on ma skrupuły. W tą szafkę przeszukaliśmy, znaleźliśmy tylko dwa dokumenty, raport autopsji tej bezgłowej laski i tego kolesia mało ruchliwego. Tymczasem idziemy. To jest właśnie, wychodzi jednak pewna, jakby to powiedzieć, liniowość tej gry. No pewne elementy czegoś takiego, no jak nie pogadamy z jakimiś tam osobami, to Mike Dawson nie jest dość sprytny, żeby się domyśleć, że to o niego chodzi. I po prostu jak ktoś mu tego nie powie, to no my możemy to wiedzieć już dawno temu. <clears throat> Ale to Mike Dawson musi się tego domyślać, a nie my. <clears throat> Przepraszam bardzo za charchanie w mikrofon. Klasycznie. Tutaj nie wiem dlaczego. Wydawało mi się, że z tymi paniami już taki dialog prowadziłem. Mianowicie jaki dialog? Muszę go przeprowadzić jeszcze raz, ale go przyspieszę. Cześć kobiety, jak żyjecie?
Hello again, ladies.
Hey, Minnie.
Aha, że wróciła zwierzyna.
Welcome back, sir. It's very...
No cześć, cześć, proszę pana, fajnie, że pan wrócił. Co piszecie?
What are you writing?
I'm addressing these postcards.
Piszemy kartki do tych doznanych osobowości.
I'm writing the text of the postcards. We write to everyone. Jack the Ripper, Lizzie Borden, Genghis Khan.
No i wymieniają wszystkich martwych. No i halo, proszę panie.
And I'm addressing...
Tak. Proszę panie, ale oni wszyscy są martwi, co?
Everyone you are writing to is dead.
Odpisują, czy jak?
Yes, voices come into our heads.
Tak, przychodzą głosy do naszych głów, tak.
I always hear from women.
Słyszę głosy od kobiet, a od mężczyzn, bla, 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 bla.
And I always...
Gdzie wysyłacie te kartki? Do jakiejś martwej poczty?
Where do you send these postcards? To the dead letter office?
Ha, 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 bardzo śmieszne, proszę pana.
<laughs> Oh, that's very funny, sir.
Tak, bardzo śmieszne.
No, we send them to the So come on.
Nie, wysyłamy je do kostnicy, oni na pewno wiedzą, gdzie je dalej wysłać. Dobra, powiedz nam, jak masz na imię, kochasiu. Oczywiście nie będziemy ściemniać, ma na imię Mike Dawson.
My name's Mike Dawson.
O kurczę, miałam na to nazwisko wysłać klucz.
Mike Dawson? Oh, no. That was the name I was supposed to mail the key to.
To straszna pomyłka.
I think I made a big mistake.
Ojej, <clears throat> przestań gadać.
Watch your mouth. No. Look, pretty boy, I'm not letting my sister...
Nie, nie przestanę. O, won stąd, mały chłopczyku, już nam robiłeś kłopotu. Dobra, to było streszczenie tej rozmowy. <clears throat> Idziemy do Pandory. Oczywiście to jest logiczne, da się to wszystko wymyśleć. Pamiętacie to, jak to się nazywało? Dark Seed 2? Tam było jeszcze gorzej, bo jak się czegoś nie zrobiło w odpowiednim momencie, to już nie było szansy naprawienia tego. A tutaj jeszcze można przyjść, dogadać pewne kwestie. <clears throat> Tak, potrzebujemy twoich talentów jeszcze raz.
Pandora, I need...
Mów coś na temat Mini Daisy.
What can you tell me about Minnie and
I see a glassy envelope sent to one who in the morning walks on 4 feet, at midday 2, and in the evening 3.
Widzę szklaną kopertę wysłaną do kogoś, kto o poranku chodzi na czterech nogach, w dzień chodzi na dwóch, a w nocy chodzi na trzech, ale w tej chwili śpi.
But now he sleeps.
Dzięki, dzięki, to było wzruszające, szanowna Pandoro.
Thank.
It was
It was our pleasure. Tak, idzie szybciej Mike Dawson, bo tu nie ma czasu. 3 minuty 42 sekundy już. Zmarnowałeś czasu moich widzów, rozumiesz? No. To jest ty powolny, ty. No, w każdym bądź razie dopiero teraz, po wykonaniu tych dwóch rozmów, będziemy w stanie zdjąć ten klucz. Ale trzeba będzie jeszcze coś zrobić, coś zupełnie zaskakującego. Bo Mike Dawson się jeszcze nie domyśla, że do kostnicy został wysłany klucz i że ten klucz miał być do niego. I że pomyliły kobitki nazwisko właśnie z Mike Dawson i Mark Donson, czy tam jak mu tam. Szybciej, Mike. Kretynie ty. Właź tej kostnicy. No i teraz co? Musimy wyciągnąć z tej szafki jeszcze trzeci dokument. Oczywiście.
Here's Rita's autopsy report.
Tak. Raport Rity już czytaliśmy.
And this head was...
Mhm.
Here's Mark Danson's autopsy report.
Ten też już czytaliśmy.
This says that Danson died of natural causes. Old age, apparently.
I chodził o lasce.
He was a lighthouse keeper.
Mhm.
I didn't know anybody still did that.
Tak.
And he walked with a cane.
Mhm. I chodził z laską. <gasps>
Hey, that's the answer to Pandora's riddle.
O kurcze!
I walk on 4 legs in the morning, 2 legs during the day, and 3 legs at night.
Niesamowite!
A man walks on 4 legs as a baby and 3 legs when he needs a cane.
Tak, chodzi o człowieka. Tak. Tak, to była zagadka. Wspaniale. Szukamy dalej.
Here's an address book.
O, wcześniej tego nie znaleźliśmy.
Why would someone keep an address book locked up in a file cabinet?
Dopiero teraz to możemy znaleźć. Niesamowite. Można było klikać w nieskończoność tą szafę i tak byście tego nie wyciągnęli.
Let's take a peek inside. This is full of women's names and telephone numbers.
Książka z kontaktami jakaś adresowa taka.
Oh my God! He gave Rita a 4-star rating. Why, that dirty old man.
<laughs> Czterogwiazdkowe oceny dla Rity.
Hey, that's odd. Jimmy Gardner's phone number is listed too.
No, koleś miał swój jakiś tam taki, jak to się nazywa? Notes z kontaktami do różnych kobiet i <laughs> jeszcze, kurczę, oceny tym kobietom wystawiał w gwiazdkach. Rita dostała 4 gwiazdki i jeszcze ciekawa wiadomość, że tam jeszcze tego kolegi Gardnera jest też kontakt. Klikamy dalej.
Here's Doc Larson's invitation to Before the AMA. I wonder what they would think if they found out what a skirt chaser he is.
Nie wiem, co to jest AMA. Jakieś powitalne przemówienie. I teraz dopiero Mike Dawson wpadł na to, że ten klucz jest dla niego.
Minnie meant to send this glass key to me.
No.
I don't think Mark Danson will mind if I take it.
No na pewno nie miałby nic przeciwko, że sobie wziąłeś klucz, który on miał na szyi. Chłopak się ucieszył, że dostał klucz. On nie wiedział, że to nie do niego. Cieszył się, a ty mu go zabrałeś. W momencie, gdy nie może się już obronić, wiesz? Wiesz, Mike Dawson? Dobra, żartuję, też bym zakosił taki klucz, gdybym wiedział, że jest mi potrzebny. Dobra, klaunie, niestety musisz umrzeć, gdyż nikt nie chce ci pomóc. A ja jestem zbyt głupi, żeby, nie wiem, zepchnąć to kowadło, czy cokolwiek z nim zrobić. A ty sam nie jesteś w stanie, kurde, <laughs> się ruszyć od tej kasy, przy której, jak się okazuje, chyba oprócz mnie nikt się nie pojawia. Dobra, i...
Oh, great.
Dobra, no i spacerujemy. Maszerujemy. No i
There's a mirror between me.
do naszej... Tutaj? Nie, tu i tu. Dobrze. Bierzemy nasz klucz. O, jeszcze mamy książkę adresową, ale chodzi nam o klucz. No i tylko kurczę, teraz traf tym kluczem w to coś. No zaraz, no przecież to... Gdzie to w ogóle było?
This mirror has a keyhole. This mirror has a keyhole.
Coś jeszcze? Czy tylko keyhole umiesz powiedzieć? Aha, dobra, tu gdzieś jest ten piksel, tu. Tu. Dziwne, ale okej. No, chcę go użyć.
The key opened the mirror.
Yes! Niesamowite, prawda? A, mamy dojść tu pewnie. I zaraz się nam to uda. No już, już. Bardzo ładnie, niecałe 10 minut, a już jesteśmy. Wow! Fantastyczny pokój. Przejdźmy na drugą stronę, nie wiem, czy to coś da.
Bez sensu. Właśnie tu z powrotem. Oczywiście wiem, że trzeba wejść tu. Ha, ha, ha.
I saw a mirror similar to this a year ago.
Widziałem lustro podobne do tego lata temu. Czy rok temu? <laughs> No i Alicja w Krainie Czarów znowu. I witamy w ciemnym świecie. Tym razem już naprawdę nie w halucynacjach u jakiegoś psychiatry.
Michael, at last you have come to save us.
O, nareszcie przybyłeś, Michaelu, by nas uratować. Oczywiście. To się nazywa gorąca laska, widzicie? Nie dość, że jest goła, to jeszcze paruje. No i zamienia się w takie coś. Dzień dobry. Co ci się stało?
What happened to you?
The Dreketh Guard disemboweled me, then threw me into the maze to die. You must hurry, or billions will die on both sides of the portal.
Ktoś tam coś mi zrobił złego i wrzucił mnie do tego labiryntu i musisz coś zrobić, bo wszyscy zginą. A, tak? To jeszcze coś w tym rodzaju. Dobra, to ktoś ty w ogóle.
Who the hell are you?
I am the keeper of the light. At least, that is who I used to be.
Jestem strażnikiem światła. A przynajmniej byłam.
The ancients have seized the light from me. You must retrieve it and use it to destroy the power generator before it is too late.
Byłam strażniczką światła, ale starożytni mi go je odebrali. Musisz odebrać im to światło i zniszczyć generator, który jest złym generatorem. Zły generator. Więc to prawda. Starożytni wrócili, jeżeli to słowo oznacza starożytnych oczywiście. Ancients. Ale coż to jest to światło? O jakim generatorze gadasz? Czy mogę coś dla ciebie jeszcze zrobić? No dobra, zapytajmy o to. Jesteśmy dobrym chłopcem.
Is there anything I can do for you?
No. I am dying. Now quickly, you must rescue the light and gather the points.
O.
Destroy the generator. You are our only hope.
Nie, ja już umieram. Musisz szybko odzyskać światło i zniszczyć generator. Uwielbiam telefony. Później sobie porozmawiamy. A tymczasem... Zaraz, ej! Cholera, kurde, to była jej ostatnia wypowiedź, a mogłem zadać jej lepsze pytanie. Oh, man.
How horrible! This must be what happens to Dark Worlders when they die.
Cholera, kurde, nie podoba mi się to, że taki głupi dialog z nią. Nie wiedziałem, że ona sczeźnie tak szybko.
Another maze! If I really am in the Dark World, then this should be nearly identical to the Hall of Mirrors.
Świetnie. Dobra, wychodzimy stąd. Jeżeli nam się uda, oczywiście.
I need to find a path.
Dobra. I chyba w ten sposób jakoś trzeba. Podobnie jak...
There's a mirror between.
Nie.
I need to find a path. I need to find.
Nie. No dobrze, proszę Państwa, tak czy inaczej jesteśmy w ciemnym świecie. Po drugiej stronie lustra.
I need to find a path.
Dobra. Wyjdę z tego labiryntu i zobaczymy, co jest na zewnątrz i to będzie na dzisiaj tyle. Myślę, że już dość fajnie.
It's true. I have returned to the dark world. The sun never shines here. I can't tell if it is day or night.
Nie wiemy, czy jest dzień, czy noc. Dobrze, i tym optymistycznym akcentem kończymy na dzisiaj ten odcinek. Wreszcie zaczęło coś się dziać. Jakiś postęp wreszcie jest. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli uważacie, że warto oglądać moje filmy, że są ciekawe i fajnie się je ogląda, no to zawsze możecie dać łapę w górę, możecie dać komentarz, możecie polecić nawet mój kanał na swoim kanale, co też będzie mile widziane. Tak. Kiedyś ktoś właśnie mi napisał, chcąc pewnie zrobić mi przyjemność, że powinienem mieć więcej widzów. Zgadzam się, owszem, zgadzam się z tym w 100%. Także możecie mi w tym pomóc. Dobrze, a tymczasem zapraszam do następnego odcinka. Zagrajmy w Dark Seed 2 albo w cokolwiek innego nagram. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.